Czy ja mogę się wskrzesić? Ja żyję!
Jeżeli uda wam się wbić 10 000 łapek pod tym filmem, to już niedługo nagram kolejny Among Us z widzami. Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w pierwszym filmiku z Among Us na moim kanale. Słuchajcie, ja generalnie bardzo lubię tę grę, ale żeby w nią fajnie pograć, no to trzeba mieć jakąś fajną ekipę, bo niestety granie z randomami, no jest tragiczne. Dlatego szybko lecę sprawdzić, czy na moim Discordzie Pingwinki Damiana są jakieś chętne osoby do gry. Jeżeli jeszcze cię na nim nie ma, to masz link w opisie. Ej, siema, mam szybkie pytanie, chce ktoś zagrać w Among Us?
Ja mogę.
Ja mogę.
Ja też.
Dobra, git, to zagramy. Czy tu będzie jakiś impostorek od razu na start?
Good luck.
Czy może jednak crewmate? Dobra, sprawdźmy. Uwaga, uwaga. No, crewmate, no dobra, no to trzeba będzie złapać impostora. Dobra, widzę, że też kartę robią, więc fajnie. Pyk, dobra, karta od razu za pierwszym zrobiona, bardzo przyjemnie. Dobra, tutaj tak, storage, teraz storage. Co my tu mamy do zrobienia w storage'u? Tutaj mamy, o, paliwko, no dobra, no to szybko sobie też tutaj zrobimy to. W ogóle skupmy się może na taskach, najlepiej skupmy się od razu na początku na taskach. Ogólnie wszyscy tutaj się w miarę chyba kręcą. O, tu jest zielony. Zielony trochę niebezpiecznie, tutaj tak się porusza dziwnie po tej mapie, nie wiem. Ale no dobra, idziemy póki co przy nim, najwyżej mnie załatwi. Dobra, on w ogóle na kamery sobie poszedł taką dziwną drogą. No nie wiem, podejrzane troszeczkę, trzeba zapamiętać, że zielone troszeczkę tutaj jakieś dziwne ruchy wykonuje. I chyba póki co nikt nie zginął, nie? Czy jakiś słaby impostor? Halo, kto jest impostorem? Ktoś tam na kamerach. No mówiłem, że zielony! Mówiłem, że zielony! Mówiłem, żeby uważać na zielonego. Jak mnie capnął w ogóle? Czekajcie, jaki ma nick zielony? O, Chinner znalazł moje ciało, to będzie ciekawe.
Dobra, ja od razu powiem, przepraszam osobę, która ten, ale ja po prostu widziałam na kamerach, właśnie biegłam do przycisku, jasno-zielony zabił na kamerach.
Dobrze! Brawo, Paticha!
A czy jasno-zielony ma coś w ogóle na swoje wytłumaczenie?
Nic nie powiedział w ogóle, nie?
Nie będę się kłócił.
<laughs> Najgorzej.
Zaufajmy Patty.
No i pyk. Łe, ale tutaj
Dobra.
GG.
szybkie zwycięstwo. Halo? Ej, Yoshi, chcesz paść może na odcinek z Amonga?
Pewnie, że tak.
Niech będzie ten impostor. Jest! <laughs> Oj tak, jest impostorek wreszcie. Oj tak, dobra, to nie wiem, pójdę sobie postrzelać. Chociaż chyba visual taski są włączone i to jest najgorsze, co mogę zrobić w tym momencie. Dobra, wyłączę elektryka, żeby nie było przypału. Tutaj jest Wawro, dobra, Wawro chyba chce jakiegoś double killa zrobić. To Wawro, dawaj. Sprawdzimy nawigację szybko, ej, ale się stresuję teraz. Jak jestem impostorsem, to się stresuję niestety. Nie wiem, nie mogę go tu zabić, bo ja tam z nim byłem. Chyba żeby go gdzieś zaciągnąć. No chodź tu! Przyjdź tu! No nie chcę iść do mnie! Chodź, chodź, bo ja nie chcę cię tak dziabnąć w takim... Chodź tu. Chodź tu do mnie, no chodź. Dobra, mam go. Jest pierwszy fragment, dobra, okej. Tutaj sobie fejkujemy jakiegoś taska, jest chillera, jest utopia. Może ze storage'a zamkniemy. Oj, ktoś znalazł ciało, dobra.
Dzień dobry, poproszę lokalizacje końcowe.
Dzień dobry.
Dzień dobry, kafeteria.
Elektryk.
Chciałam być Damianem.
I Placek za mną chodzi, no. Ktoś z nami był, czekaj, Rolada, jaki ty masz nick w grze?
Ja jestem pomarańczowy, jak coś.
Okej, no dobra, to się zgadza. No to Placek i Ometal byli przy mnie gdzieś tam mniej więcej właśnie przy elektryku.
Tak, ale ja Placka podejrzewam.
Czemu?
Ja podejrzewam Placka, bo był w elektryku.
Ale to kill jest w elektryku? Nie było tam ciała chyba żadnego.
Ale nie, wiem, ale zamknęła drzwi, jak ja chciałem wyjść. Udało mi się.
Ja to właśnie, ja zostałam tam sama, jakby ja nie zamykałam drzwi.
Właśnie,
A to gdzie było ciało?
tak, Zamknęłaś w elektryku.
Gdzie było ciało?
A później chciałaś jakby electrical zamknąć, żeby zabić Damiana i zamknęłaś storage'a tak naprawdę.
No dobra.
Nie!
O, działa!
No.
Działa, działają!
Placek, czy ty znowu na mnie polujesz? O co chodzi?
Moving meeting?
Ja może powiem, gdzie było ciało.
Nie żeby coś, ale mnie wywaliło.
Dobra, sekunda, sekunda, sekunda.
Dobra, o kurde.
I Placek jeden głos, jeden głos Paticha.
Ale że ja sus?
Ale że Yoshi wpadł na gierę i go wywaliło akurat. Dobra, 30 sekund cooldown. Ja znowu idę w prawo. No mam dwa tutaj, no to sobie wyrzucam liście, czy tu śmieci są, czy cokolwiek, to jak coś to robię sobie tego taska. Poklikamy sobie może elektryka tradycyjnie, a czemu nie? Świateł, idziemy do tych świateł. Chyba tutaj na razie nikt... Dobra, ktoś naprawił te światła, okej. No to chciałem już... Wawro naprawił te światła. Siema. Siema, nikt mnie raczej nie zauważył, git. O, witam. O, jest przypał, jest przypał. Jest przypał. Lower engine trzeba zamknąć. Ktoś tu na... O, kto jest na kamerach?
Dobra, wiem, kto jest mordercą jednego z ciał.
Paticha właśnie... Ej, Paticha, gdzie ty znalazłaś ciało?
Ja bym wolała najpierw wiedzieć chociaż gdzie...
Nie no, ja raczej wiem gdzie około, bo ja byłam z tobą w adminie.
Znowu znalazło ciało.
A, w sumie racja. Ja widziałem, jak Wawro chyba próbówki klikał w medbayu.
Tak, byłem, bo byłem z tobą całą rundę.
Ale to nie wyglądało jak skan, nie? Ty nie robiłeś skanu, to po prostu próbówki, tak?
Nie, nie robiłem skanu.
Okej, no dobra. No jakbyś powiedział, że skan, no to już bym cię uznał za impostorsa, gościu.
Zagłosowałam.
Byłem właśnie po lewej stronie, najpierw w Lower Engine zrobiłem suwaczek, tamten kolejny.
Nitro trzeba odstrzelić, ewidentnie nitro.
pobiegłem na reaktor zrobić cyferki.
Bo on tu może dobrze kombinować. I Paticha też jest niebezpieczna, ale jesteśmy w dobrej pozycji, bo teraz wystarczy nam double kill.
Stronę. I najprawdopodobniej ona jest na security, czyli tam, gdzie teraz aktualnie przebywa Boneworks. Ale teraz skoro Damian mi powiedział, że Wawro był na kamerach, to już mi trochę bardziej otwiera pole widzenia i myślę, że to jednak chyba Wawro.
ja nie byłem...
Wawro nie był na kamerach. Na kamerach był Boneworks.
Mówię, że był w Medbayu. W sensie w Medbayu.
Boneworks był na kamerach.
Bo ja wam powiem, że ciało jest ogólnie w elektryku koło świateł.
Ej, Placek, na kogo zagłosowałaś w ogóle? Tak randomowo. <laughs>
Niechcący na Patichę, przepraszam cię.
O nie, nie, ja nie chcę wylecieć, proszę.
Ja dałem na Boneworksa, bo on mi naprawdę teraz...
Ale ze cztery głosy na Patichę, o co chodzi?
Następnym razem dajmy Boneworksa.
Czemu Paticha wyleciała?
Za to, że ciała tylko zreportowała dwa razy. Ja. No tu trzeba na pewno odpalić reaktor. Za ile? O nie, niedobrze, że on tu stoi, to mi się nie podoba. Dobra, odpalmy ten reaktor już od razu. Bo Nitro tutaj chyba będzie kombinował. Mi się wydaje, że Nitro już wie. Aż bym mu pokazał. Pokazałbym mu nawet. Pokazałbym mu. Pokazałbym mu, czekajcie. Nitro, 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 gdzie ty biegniesz? 7 sekund. <laughs> Zamknąłem sam sobie drzwi, dobra, nieważne.
Chciałem dokończyć tamto zebranie i powiedzieć, że Boneworks teraz mnie gonił.
Ej, w ogóle ktoś nam drzwi zamknął i kto stał przy tych drzwiach teraz?
Ja stałem?
Placek, ty i Wawro. Wszyscy.
Tak.
Cała wasza trójka, zostałem tylko ja i Boneworks po prawej stronie.
Ktoś zamknął drzwi, ja nie mogłem przejść. O, wygraliśmy.
O.
O.
Tutaj nie mam żadnych tasków, po co ja tu poszedłem? Paticha już widzę, tutaj jest na dole.
<laughs>
Pyk. Tu jeszcze szybko też zrobimy pyk.
Czy ja mam jakiekolwiek taski w ogóle? Aha. Czy ja mogę się wskrzesić?
Zrobić. Potrzebuję zrobić reaktor i potrzebuję coś w security sobie. O, jest tutaj ciało. Poczekaj, ja zrobię sobie taska.
<laughs> Utala.
Nie, ja
Ty, w ogóle Yoshi nie żyje. No to co się nagrał?
A few moments later.
Ja żyję! Czy ja mogę zamknąć wszystkie drzwi? Sabotaż all?
Tego? O co tu chodzi? Halo, kto to psuje? Come on. No.
Okej, naprawiłem.
Naprawione, dobra. Placek w ogóle. Placek tutaj chce się ze mną ewidentnie zakumplować. Dobra, jej w miarę ufam. Jak coś jej w miarę ufam. Ktoś jest na kamerach. Tu ktoś w ogóle awczy. A Majki, albo przynajmniej udaje, że awczy. Paticha tutaj sobie stąd biegnie. No dobra, tutaj stąd biegnie Paticha. Tidy Book tutaj w ogóle trochę tak biega dziwnie. No! Co? Ale że oni we dwóch są imposterami? <laughs> Ej, wyciągnęli mnie we dwójkę razem tutaj, do tego miejsca. I tak sobie mnie załatwili, no nieźle. Pewnie niektórzy już zdążyli zauważyć, jeżeli zauważyliście, to napiszcie koniecznie o tym komentarz, a ja przypnę wam serduszko, że gram sobie właśnie tutaj w tego Among Usa na nowym BlueStacku 5.0. Właśnie dzięki tej aplikacji można grać ponad 2 miliony tytułów normalnie dostępnych na telefonie na Androida, tyle tylko, że właśnie można grać na komputerze. Dzięki temu, jak na przykład macie właśnie jakiś słabszy telefon czy coś, no to możecie sobie super płynnie pograć właśnie na komputerze w jakieś super fajne rzeczy, w co tylko byście chcieli, czy na przykład jakiegoś tutaj Blockcrafta, czy na przykład jakieś właśnie Subway Surfers. I w ogóle tak dawno nie grałem w tą grę, a ona tak super tutaj chodzi. Ale mi się teraz flashbacki z gimnazjum włączyły, ale było nawalane w tą giereczkę. Nie no, tutaj można chyba zagrać praktycznie we wszystko, a dzięki temu, że wyszedł nowy BlueStack 5.0, który zużywa 50% mniej RAMu, ma 40% krótszy czas uruchamiania oraz ulepszony silnik, dzięki czemu w grze macie więcej FPS-ów, no i lepiej radzi sobie nawet na słabszych komputerach. Zapewnia również do 87% mniejsze zużycie procesora i aż 97% mniejsze zużycie karty graficznej w trybie Eco niż poprzednik. No i właśnie dzięki tej aplikacji można też zagrać w Among Us na komputerze totalnie za darmo, także jeżeli ktoś musi koniecznie zaoszczędzić te 20 ziko albo po prostu nie ma tyle kaski przy sobie, No to gorąco polecam, macie link w opisie, pobierajcie BlueStacka i grajcie właśnie na przykład w Amonga.
Oj, tak, z Damianem gram! <laughs> Let's go.
No i znowu crewmate.
A nie, to nie jest Damian. Przeciwko Damianowi gram.
No dobra, to sobie tutaj klikniemy od razu tego żółwika.
Czemu nie mogę sabotażu odpalić? Co tu się stało?
Czy mamy DBA do zrobienia? Mam, no dobra, niech będzie, to sobie zrobię od razu.
Czemu ja widzę... Ja widzę impostorów w wentach, ja mam nadzieję, że oni mnie nie widzą, bo się sam stroluję zaraz.
Sorry, że ja gadam, ale czy tylko ja nie mogę tego otworzyć?
Co, no nie da się tego otworzyć, o co chodzi?
No ja tego nie mogę
A co się stało?
Ej, nie da się tam wejść w ogóle, halo.
Nie można wejść do dekontaminacji.
Serio?
No nie da się, ej. Czemu?
Teraz próbuję wyjść z drugiej strony.
Ale jak nie możecie?
Normalnie to nie działa, jeszcze w ogóle światła się wyłączyły, co jest?
No przecież normalnie tutaj ja wchodzę na przykład, drzwi są otwarte.
Nie no, gościu, stałeś tu przed chwilą, teraz to w ogóle nawet drzwi nie widzę.
Ale że ja niku nie mam.
Ja teraz szedłem tam, gdzie nie można było wejść.
No ale po co tam szedłeś, jak było zamknięte wszystko?
No właśnie, nie da się wejść, to po co tam poszedłeś?
No chciałem, no bo chciałem zobaczyć.
<laughs>
Co ty chciałeś zobaczyć?
Ja tam byłem.
<laughs> Czy da się tam wejść, no co?
10 sekund, co robimy? Skip czy co?
Skip, skip.
Ja skipam.
Ej, ja legitnie normalnie wchodzę do Ja nie wiem, co się u was odwala, ja normalnie tu wchodzę.
Niemożliwe.
Nie, zrobię eksperyment społeczny.
W ogóle tepnąłeś się u mnie.
Co?
No tepnąłeś się u mnie. Normalnie.
Czyżbyś znowu cheaty używał?
Patrz.
No tepnął się tam.
No u mnie są drzwi otwarte.
Jak się tepnął?
U mnie są drzwi otwarte, normalnie.
Ej, tam faktycznie ktoś jest w środku, co tu się dzieje?
No u mnie są drzwi otwarte.
Ej, dobra, wykorzystajmy to. Co jest?
Ja mam drzwi otwarte, patrz. Tutaj, o patrz, podchodzę.
Ej, dobra, na jakiś haksach se nawala chyba, o co chodzi?
Mam otwarte.
Zamknął nam drzwi.
Ej, nie, to był węd.
Yoshi, nie cheatuj nas cheatami z Allegro, proszę.
Chyba.
Jestem obok was przecież, no stoję obok was.
Ej, co jest? Ej, totalnie się zrespił teraz, nie? Widzieliście to?
Co jest?
Co jest? Ej, dobra, Yoshi Impostor, dobra, Yoshi Impostor, uwaga.
No przecież ja stoję...
No i crewmate. A. Powiedziałem to na głosowym, dobra.
Parararara. <laughs> Widzę na minimapie ich wszystkich. <laughs> Jakbym w adminie siedział.
Szybko do nawigacji. Tutaj dużo osób, więc całkiem bezpiecznie, całkiem bezpiecznie. Takich dużych skupisk w sumie się można trzymać.
No co tutaj on zrobi? Co ty robisz? Czemu nikogo nie zabijasz? Dobra, trzeba trochę odwalić tutaj.
Dobra, O2 do zrobienia. Git, bo akurat mam misję w adminie, tutaj Bonus też sobie coś robi. O, Yoshi. Siema Yoshi. A ja tutaj muszę piękne misjki zrobić. Muszę sobie najpierw tutaj pyk. I teraz zrobić...
Dobra, co tutaj się wydarzy zaraz? <laughs> Patrzę na nich przez ścianę.
I trzeba na nią uważać.
Jak placek tutaj.
Nie,
Okej, Damian ucieka. No kurde, placek.
Placek, zostaw mnie.
Damian tutaj jest.
Co robi Yoshi? Czy Yoshi w ogóle patrzy stąd na kamery?
No, dzień dobry, witam, witam.
Nie no, stąd nie może patrzeć na kamery. Fejkuje. Yoshi fejkuje kamery, ej. Trzeba się przyjrzeć Yoshiemu. Gdzie jest Yoshi? Tutaj to jest tylko kliknięcie.
Nara. Po co drugi impostor zgłosił?
To Amajki, Placek, Paticha i ja jesteśmy w elektryku, czyli tego killa, jeżeli to nie był self-report, albo zrobił Yoshi, albo zrobił Tidy Book. A Yoshi, mam do ciebie pytanko.
Ale nie wiadomo, gdzie było ciało. Ale gdzie było ciało w ogóle?
Co? Byłeś na kamerach, Yoshi? W sensie oglądałeś sobie
No byłem.
Czekaj, zanim ciało, punkty końcowe.
kamery tak ślicznie, bo się coś nie świeciły.
Nie. Ja leciałem od dołu, ja leciałem sobie później od dołu i poszedłem do kamera roomu, ale nie odpalałem kamer, bo wiedziałem, że zaraz znajdzie się jakiś śmieszek, który stwierdzi, jesteśmy we dwójkę, zabijemy go na kamerach jak w poprzedniej rundzie i wskoczymy do wenta, dlatego no, nie patrzyłem na kamerę, tylko stałem przy nich.
A na początku odpowiedziałeś, że jednak patrzyłeś na kamery.
Nie, powiedziałem, że stałem na kamerach.
Nie? No dobra, okej.
Ale nie używałem kamer.
Dobra, a Tidy Booka, gdzie ty skończyłeś rundę? Halo, Tidy Book.
Żółty.
Dobra, jest do odstrzelenia ewidentnie, bo się nie odzywa.
No. Oj, chyba się boi powiedzieć cokolwiek.
Mamy impostora, mamy impostora.
Oj, boję się, że ktoś...
I tak.
Ale ktoś na
O!
O,
Wywaliło go od razu.
Yoshiego.
wywaliło.
Bardzo możliwe, że wywaliliśmy teraz jednego impostora, który po prostu się zestresował i się nie odzywał, a drugi może być Yoshi. Tak mi się wydaje, że Yoshi Hitobamboshi tutaj coś kręci.
Oho.
Dobra, pyk. Mi został ostatni task w security.
Siemka.
Tak myślałam.
Co się stało?
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.